Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ten niepokój, który czujesz w pewnych momentach, może mieć głębsze, a może nawet duchowe pochodzenie? Są noce, gdy cisza wydaje się mówić głośniej niż jakikolwiek hałas dnia. Noce, gdy kładąc głowę na poduszce, czujesz ciężar czegoś, czego nie potrafisz nazwać. To nie jest tylko fizyczne zmęczenie. To coś, co zamieszkuje głębie duszy, niepokój, który pozostaje nawet wtedy, gdy wszystkie urządzenia są wyłączone, a światła zgaszone. Nie czytasz tego przypadkowo. Być może jest to znak, o który prosiłeś Boga, ta odpowiedź, której od dawna szukasz w ciszy swoich modlitw. Czego wielu nie dostrzega, to fakt, że moment, w którym zamykamy oczy, aby zasnąć, jest również chwilą, gdy nasza dusza staje się najbardziej bezbronna. To jak dom, który zostawiamy niezamknięty podczas odpoczynku, ufając jedynie szczęściu, że nic złego nie wydarzy się w nocy. Przyjrzyj się swojej codzienności. Ile razy kładłeś się z ciężkim sercem, pełnym nierozwiązanych trosk, nieskonfrontowanych lęków, niewypowiedzianych słów? I jak często budziłeś się jeszcze bardziej zmęczony niż wtedy, gdy szedłeś spać? To nie jest tylko fizyczny objaw. Ciało mówi i często jest rzecznikiem duchowego nieporządku, który ignorujemy. Powtarzające się koszmary, uporczywa bezsenność, to uczucie ucisku w klatce piersiowej po przebudzeniu. To znaki, że coś w naszym połączeniu z boskością może być osłabione. Papież Franciszek w swojej duszpasterskiej mądrości często przypomina nam, że modlitwa jest kluczem poranka i zasuwą nocy. Prostymi słowami zaprasza nas do refleksji nad fundamentalnym aspektem naszego życia duchowego, który w pośpiechu współczesnego świata często zaniedbujemy. Kiedy modlimy się przed snem, mówi, powierzamy nasze życie Bogu w godzinach, kiedy nie możemy czuwać nad sobą. Jest to akt wiary i głębokiego zaufania. Chcę zaprosić Cię do szczerej refleksji, do spojrzenia w głąb siebie z uczciwością i odwagą. Kiedy ostatni raz naprawdę modliłeś się przed zaśnięciem? Nie mechaniczna modlitwa, odmawiana z przyzwyczajenia, ale prawdziwe oddanie, intymny dialog z Bogiem przed zamknięciem oczu. Ta wiadomość może ujawnić coś ważnego dla Twojego życia, coś, co może wyjaśnić sytuacje, z którymi się zmagasz, nie rozumiejąc przyczyny. Obiecuję, że po zakończeniu tego czytania wiele rzeczy nabierze sensu. Zasłony zostaną podniesione. Lepiej zrozumiesz, dlaczego pewne utrapienia utrzymują się, dlaczego określone wzorce powtarzają się w Twoim życiu i jak prosta zmiana w Twojej nocnej rutynie może przekształcić nie tylko Twój sen, ale całe Twoje duchowe istnienie. Znam osoby, które przez lata żyły w cyklu emocjonalnego i duchowego upadku, nie identyfikując źródła problemu.
Maria, fikcyjne imię dla zachowania jej tożsamości, była jedną z takich osób. Matka trojga dzieci, niestrudzona pracownica, zawsze stawiała potrzeby innych przed swoimi. Jej rutyna była wyczerpująca. Wstawała przed wschodem słońca i zatrzymywała się dopiero wtedy, gdy wszyscy już spali. Pod koniec dnia padała na łóżko wyczerpana, bez sił, by nawet podziękować za kolejny przeżyty dzień. Czułam się coraz bardziej pusta, powiedziała mi kiedyś. Było to tak, jakby coś wysysało moją energię w nocy. Budziłam się bardziej zmęczona, niż gdy szłam spać, zirytowana, bez cierpliwości. Mój dom, który zawsze był miejscem pokoju, zaczął wydawać się ciężki, jakby ciemna chmura unosiła się nad nami. Czego Maria nie dostrzegała, to to, że zaniedbując swoje życie modlitewne, szczególnie w bezbronnym momencie zasypiania, otwierała przestrzeń dla wpływów przeciwnych Duchowi Bożemu. Jak naucza papież Franciszek, diabeł nie śpi, szuka szczelin w naszej duchowej czujności. Zasypianie bez modlitwy jest jak pozostawienie drzwi serca uchylonych, pozwalając, aby negatywne siły zbliżyły się właśnie wtedy, gdy jesteśmy najbardziej bezbronni. Dlaczego tak się dzieje? Z pewnością nie przez boską karę. Bóg jest miłością i miłosierdziem, ale istnieje porządek duchowy, który, gdy jest zaniedbany, pozostawia miejsce na chaos. To jak dom, którego nigdy nie sprzątamy, nieuchronnie gromadzi się kurz. Powietrze staje się ciężkie, a to, co miało być schronieniem, zamienia się w źródło dyskomfortu. Inny ważny punkt. Wielu idzie do łóżka, niosąc ciężar urazów, nieprzebaczonych krzywd, negatywnych myśli. Psalm 4:4 radzi nam: drżyjcie i nie grzeszcie. Mówcie do swoich serc na swych łożach i milczcie. Ten fragment uczy nas, że powinniśmy rozwiązać nasze wewnętrzne kwestie przed zaśnięciem, powierzając Bogu to, czego nie możemy rozwiązać sami. Ale jest nadzieja. Zawsze jest. Przykład transformacji pochodzi od osób takich jak Maria, która zdecydowała się zmienić swoją duchową rutynę. Po rozmowie ze swoim proboszczem zaczęła rezerwować 5 minut każdego wieczoru przed zaśnięciem na chwilę modlitwy. Nic wyszukanego czy skomplikowanego, tylko szczery dialog z Bogiem, dziękując za dzień, prosząc o ochronę na noc, powierzając swoje troski. To było tak, jakby światło zapaliło się we mnie, mówi ze łzami w oczach. Stopniowo mój sen stał się spokojniejszy, koszmary zmalały. Zaczęłam budzić się z poczuciem pokoju, którego od dawna nie doświadczałam. A co najbardziej zaskakujące, cały mój dom się zmienił. Moje dzieci zauważyły różnicę. Mój mąż skomentował, że atmosfera wydawała się lżejsza. To, czego doświadczyła Maria, to moc modlitwy jako duchowej zasuwy nocy.
Jak naucza papież Franciszek, kiedy modlimy się przed snem, zawieramy pakt z niebem. To tak, jakbyśmy mówili: Panie, ja odpoczywam, ale ufam, że Ty czuwasz nade mną. Ta ufność uwalnia nas od niepokoju, chroni nas przed złem i przygotowuje naszego ducha do słuchania głosu Boga nawet w snach. Chcę zaproponować Ci praktyczne działanie, prosty duchowy gest, który może głęboko zmienić Twoje życie. Dziś przed zaśnięciem zarezerwuj kilka minut na szczerą modlitwę. Znajdź spokojne miejsce, najlepiej już w swoim łóżku i z otwartym sercem powiedz: Panie Jezu, składam tę noc w Twoje ręce. Ześlij swoich aniołów, aby strzegli mojego snu, mojego umysłu i mojego serca. Niech nie dotknie mnie żadne zło. Okryj mnie swoją najdroższą krwią. Amen. Ta modlitwa, pośrednio zalecana przez papieża Franciszka, przekształca Twoją sypialnię w święte terytorium. Nawet jeśli nie widzimy, aniołowie są rozmieszczeni wokół nas, czuwając, gdy nasze ciało odpoczywa. Jak mówi Psalm 91:11, bo swoim aniołom nakazał, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Wyobraź sobie ten moment jako przełom w twoim życiu duchowym, jak nowy początek. Od dziś każda noc może być doświadczeniem wewnętrznego odnowienia, spotkaniem z boskim światłem, które rozprasza cienie strachu, niepokoju i niepewności. Twój sen stanie się czasem odnowy nie tylko fizycznej, ale także duchowej. Papież Franciszek przypomina nam, że modlitwa nie jest pustym rytuałem, ale żywym spotkaniem z Bogiem, które przekształca naszą rzeczywistość. Kiedy czynimy to spotkanie ostatnią czynnością naszego dnia, pozwalamy, aby boska łaska działała w nas nawet podczas snu. To jak zasadzenie nasiona w nocy i obudzenie się rano, aby odkryć, że już zaczęło kiełkować. Nie jesteś sam w tej podróży. Bóg jest bliżej ciebie, niż sobie wyobrażasz, czekając jedynie, abyś otworzył swoje serce. Jak mówi święty Jakub 4:8, przybliżcie się do Boga, a On przybliży się do was. To może być początek nowego etapu w twoim życiu duchowym, czas większej zażyłości z Bogiem, spokojniejszych snów i jaśniejszych poranków. Zapraszam cię do dokonania wyboru dzisiaj. Wyboru na rzecz wiary, ochrony duchowej, pokoju, który tylko Bóg może dać. Jan 14:27 przynosi nam obietnicę Jezusa. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie tak jak świat daje, ja wam daję. Niech się nie trwoży wasze serce, ani się nie lęka. Napisz w komentarzach: mój dom jest w rękach Boga. Ta prosta deklaracja wiary jest pierwszym krokiem transformacyjnej podróży. Podróży, która zaczyna się w ciszy nocy i rozciąga się na całe twoje życie, oświetlając nie tylko twoje sny, ale każdy aspekt twojego istnienia.
Być może to jest znak, o który prosiłeś Boga. Nadal czytasz, ponieważ coś w tobie rezonuje z tymi słowami. Jest pragnienie w twoim duchu, którego wody świata nie mogą zaspokoić. Papież Franciszek często przypomina nam, że żyjemy w społeczeństwie hałasu, gdzie straciliśmy zdolność słuchania ciszy. I to właśnie w ciszy nocy wiele duchowych bitew toczy się bez naszej świadomości. W ciągu dnia jesteśmy chronieni przez naszą własną czujność, przez świadomość przebudzoną, przez nieustanną aktywność. Ale noc, ach, noc to inne terytorium. To wtedy opuszczamy wszystkie nasze straże, gdy nasza dusza jest najbardziej narażona. Papież Franciszek w jednej ze swoich porannych homilii w domu Świętej Marty rozważał o tym. Godzina pokusy przychodzi do nas wszystkich, a często przychodzi w momentach, gdy najmniej się spodziewamy, gdy jesteśmy najbardziej bezbronni. Czy kiedykolwiek czułeś ten niewytłumaczalny ucisk podczas nocy? Albo obudziłeś się zaskoczony, z uczuciem strachu, którego nie potrafisz wyjaśnić? To częste objawy niezabezpieczonej duchowości podczas snu. Sam Jezus ostrzegał swoich uczniów w ogrodzie Getsemani. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochoczy, ale ciało słabe. Mateusz 26:41. Ta wiadomość może odkryć tajemnice, które od dawna zakłócają twój spokój. Jak powiedział kardynał Sarah w jednym ze swoich pism, uzupełniając myśl papieża Franciszka, cisza nocy, gdy nie jest wypełniona modlitwą, staje się pustką, którą inne głosy będą próbowały zapełnić. Kiedy nie zapraszamy Boga, aby strzegł naszego snu, zostawiamy miejsce na wpływy, które oddalają nas od pokoju i duchowej harmonii. Pozwól, że podzielę się jeszcze jedną prawdziwą historią. Karol był zawodowo odnoszącym sukcesy mężczyzną. Szanowany kierownik miał wszystko, co świat uważa za ważne: pieniądze, status, piękną rodzinę. Ale wewnętrznie żył w ciągłej udręce, cierpiał na chroniczną bezsenność, potrzebował coraz silniejszych leków, aby uzyskać kilka godzin snu, a mimo to budził się wyczerpany i poirytowany. Mój dom stał się polem bitwy, zwierzył się kiedyś. Kłóciłem się o byle co, odsunąłem się od przyjaciół, moja relacja z dziećmi się pogorszyła. Wszystko wydawało się przeciwko mnie, jakby czarna chmura podążała za mną wszędzie. Czego Karol nie dostrzegał, to związek między jego duchowym zaniedbaniem a jego problemami. Jak wielu z nas, zostawił Boga poza swoją nocną rutyną. Ostatnia myśl przed zaśnięciem zawsze była związana z problemami w pracy, zmartwieniami finansowymi lub nierozwiązanymi konfliktami rodzinnymi. Papież Franciszek ostrzega nas.
Kiedy kładziemy się, niosąc urazy i niepokoje, bez oddania ich Bogu, zapraszamy noc nie do odpoczynku, ale do wzmocnienia naszych utrapień. Biblia jest pełna odniesień do duchowego znaczenia nocy i snu. Psalm 127:2 przypomina nam: Daremne jest dla was wstawać wcześnie, siedzieć do późna, jedzący chleb boleści, gdyż on daje sen tym, których miłuje. Ten werset nie jest tylko obietnicą fizycznego odpoczynku, ale duchowej ochrony, która przychodzi, gdy naprawdę ufamy Bogu. Karol w końcu znalazł pomoc, gdy przyjaciel zaprosił go na rekolekcje duchowe. To tam usłyszał o znaczeniu modlitwy nocnej, o tym, jak ostatnia myśl dnia ma moc kształtowania całego okresu snu. Kierownik duchowy rekolekcji, zainspirowany nauczaniem papieża Franciszka, podzielił się prostą praktyką: zarezerwowanie ostatnich chwil dnia na rachunek sumienia, po którym następuje modlitwa oddania. Zacząłem niezgrabnie, opowiada Karol. Nie wiedziałem nawet, od czego zacząć, ale byłem wytrwały. Każdej nocy, przed położeniem się, zacząłem dokonywać szybkiej oceny swojego dnia, prosząc o przebaczenie za popełnione błędy i dziękując za otrzymane błogosławieństwa. Potem oddawałem swój sen, swój dom i swoją rodzinę w ręce Boga. Rezultaty nie były natychmiastowe, ale były konsekwentne. W pierwszym tygodniu zauważyłem, że potrzebuję mniej leków do snu. W drugim zacząłem mieć spokojniejsze sny. Pod koniec pierwszego miesiąca zauważyłem zmianę w atmosferze mojego domu. Było tak, jakby ciężar został usunięty, jakby powietrze było lżejsze. To, co przydarzyło się Karolowi, nie było spektakularnym cudem, ale stopniowym procesem duchowej odnowy, który rozpoczął się od prostego aktu wiary przed zaśnięciem. Papież Franciszek uczy nas, że wiara nie przejawia się tylko w wielkich momentach, ale w codziennej wierności małym gestom, które przybliżają nas do Boga. Współczesna nauka w swoich badaniach nad snem odkryła to, co duchowa mądrość wiedziała od tysiącleci. Stan emocjonalny i umysłowy, z jakim się kładziemy, głęboko wpływa na jakość naszego odpoczynku. Kiedy kładziemy się w modlitwie, tworzymy mentalne i duchowe środowisko sprzyjające regenerującemu snowi. Ponadto istnieje wymiar duchowej ochrony, który wykracza poza to, co nauka może zmierzyć. Katechizm Kościoła katolickiego uczy nas o obecności aniołów w naszym życiu, istot niebiańskich posłanych przez Boga, aby nas chronić i prowadzić. Jak stwierdził papież Franciszek, aniołowie nie są wyimaginowanymi postaciami, są rzeczywistymi obecnościami, które Bóg umieszcza na naszej drodze, aby nas chronić, prowadzić, zapobiec, abyśmy wpadli w przepaść. Tradycyjna modlitwa z Anioła Stróża, której wielu z nas nauczyło się w dzieciństwie, nie jest tylko słodkim rymem, aby uspokoić dzieci. Jest to potężne wezwanie ochrony podczas godzin snu. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Wyobraź sobie, gdybyś każdej nocy, przed zamknięciem oczu, świadomie zapraszał aniołów do strzeżenia twojego snu. Wyobraź sobie, gdybyś zamiast zabierać do łóżka troski dnia, oddał je w ręce Boga. Sam Jezus zaprasza nas. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Mateusz 11:28. To nie jest pusta obietnica. To boskie zaproszenie do innego sposobu zakończenia dnia. Papież Franciszek przypomina nam, że każda noc jest małą paschą, przejściem z ciemności do światła, ze śmierci do życia, gdy z ufnością oddajemy się w ręce Ojca. Czy zauważyłeś, jak Biblia jest pełna historii, w których Bóg komunikuje się przez sny? Pomyśl o Józefie, synu Jakuba, którego życie było kierowane przez boskie sny. Lub o Józefie, małżonku Maryi, który otrzymał kluczowe instrukcje, aby chronić dzieciątko Jezus poprzez przesłania w snach. Bóg nie przestaje do nas mówić podczas snu, ale musimy przygotować naszego ducha, aby słuchać. Papież Franciszek w jednej ze swoich katechez rozważał, jak Bóg mówi w ciszy. Pan nie krzyczy, Pan mówi do serca. Jeśli będziemy robić hałas, nie usłyszymy głosu Pana. To w ciszy On mówi. Cisza nocy, gdy uświęcona modlitwą, staje się uprzywilejowanym kanałem komunikacji z boskością. W tym czasie, gdy czytasz tę wiadomość, coś już zmienia się w tobie. Ziarno zostaje zasiane. Nie czytasz tego przypadkowo. Bóg przygotował tę chwilę, aby przemówić do twojego serca, aby zaprosić cię do odnowienia fundamentalnego wymiaru twojego życia duchowego. Chcę zaproponować jeszcze jedną konkretną praktykę zainspirowaną nauczaniem papieża Franciszka o duchowości obecnej chwili. Przed zaśnięciem wykonaj to proste ćwiczenie.
Połóż prawą rękę na sercu i powiedz 3 razy: Panie, w Twoje ręce oddaję mojego ducha. Psalm 31:5. Były to ostatnie słowa Jezusa na krzyżu, całkowite oddanie się Ojcu. Kiedy powtarzamy je przed zaśnięciem, łączymy nasz mały odpoczynek z odpoczynkiem Chrystusa. Umieszczamy naszą noc pod ochroną Jego ofiary. Wyobraź sobie transformacyjną moc tego prostego gestu powtarzanego każdej nocy. Jak kropla wody, która spadając nieustannie jest w stanie przebić najtwardszą skałę. Ta mała modlitwa powtarzana z wiarą ma moc całkowicie przekształcić Twoje życie, Twój sen, Twoją relację z Bogiem i z innymi. Teraz nadszedł moment przełomu w Twojej duchowej podróży. Dziś może być początkiem nowego etapu, naznaczonego nocami głębokiego pokoju i porankami odnowionej nadziei. Papież Franciszek przypomina nam, że każdy dzień jest nową szansą, którą Bóg nam daje, aby zacząć od nowa, aby doświadczyć Jego miłości w nowy i głębszy sposób. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro z uczuciem lekkości, którego być może nie doświadczyłeś od dawna. Wyobraź sobie swój dom otoczony atmosferą pokoju, która odpycha wszelką negatywność. To jest możliwe, gdy czynimy Boga strażnikiem naszego snu, gdy przekształcamy moment zasypiania w akt wiary i oddania w boskie ręce. Święty Jan od Krzyża napisał, że dusza, która chodzi w miłości, ani nie męczy innych, ani się nie męczy. Kiedy śpimy w pokoju z Bogiem, budzimy się z większą energią nie tylko fizyczną, ale duchową, aby kochać i służyć. Nasza cierpliwość wzrasta, nasza zdolność do przebaczania się rozszerza. Nasza radość staje się bardziej odporna na przeciwności dnia. Zaproszenie zostało złożone. Decyzja należy do ciebie. Jak powiedział Jezus, oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Apokalipsa 3:20. Jezus puka do drzwi twojego serca teraz, prosząc, aby być ostatnią myślą twojej nocy i pierwszą twojego poranka. Nie czytasz tego przypadkowo. Być może to jest znak, o który prosiłeś Boga, wezwanie do odnowienia świętego wymiaru twojego snu, do przekształcenia twoich nocy w czas uzdrowienia i duchowej odnowy, do uczynienia twojego domu sanktuarium chronionym przez modlitwę. Napisz w komentarzach: mój dom jest w rękach Boga. To jest więcej niż komentarz. To deklaracja wiary, duchowe zobowiązanie, nowe przymierze z Panem nocy i dnia. Nie czytasz tego przypadkowo. Jest boski cel nawet w najmniejszych szczegółach naszego istnienia. Papież Franciszek często przypomina nam, że Bóg objawia się w szczegółach, w prostych gestach, w codziennych wyborach, których dokonujemy. I być może jednym z najbardziej zaniedbanych szczegółów naszego życia duchowego jest właśnie moment, w którym zamykamy oczy, aby zasnąć.
Duchowość nocy ma głębokie korzenie w tradycji chrześcijańskiej. Mnisi od pierwszych wieków dzielili noc na czuwania modlitewne, uznając, że nocne godziny są szczególnym czasem spotkania z Bogiem. Święty Jan od Krzyża mówił o ciemnej nocy duszy, okresie pozornej boskiej nieobecności, który w rzeczywistości jest głębokim procesem oczyszczenia. Papież Franciszek przywraca ten nocny wymiar wiary, dostosowując go do życia zwykłego chrześcijanina. Nie mam czasu na modlitwę, wielu mówi. Pośpiech dnia wydaje się pochłaniać każdą dostępną minutę, ale wszyscy, bez wyjątku, kładziemy się spać w pewnym momencie. Te minuty przed zaśnięciem są duchowym skarbem, którego nie możemy zmarnować. Jak mówi Psalm 63, 6, 7. Gdy wspominam Cię na moim posłaniu, rozmyślam o Tobie podczas nocnych czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twoich skrzydeł wznoszę okrzyki radości. Anna była młodą matką dwójki małych dzieci. Jej dom, kiedyś spokojne i harmonijne miejsce, przekształcił się w miejsce ciągłych konfliktów. Dzieci kłóciły się bez przerwy. Mąż był coraz bardziej odległy, a ona czuła, jakby chmura negatywności unosiła się nad każdym pomieszczeniem. Zaczęłam zauważać dziwne znaki, mówi. Moje dzieci miały częste koszmary, płakały bez wyraźnej przyczyny, przedmioty wydawały się zmieniać miejsce. Ale najbardziej niepokojące było to stałe uczucie ciężaru, jakby coś wysysało całą radość z naszego domu. Anna konsultowała się z lekarzami, psychologami, robiła badania dzieci. Nic nie wyjaśniało tego, co się działo. Wtedy przyjaciółka podarowała jej książkę o znaczeniu modlitwy rodzinnej, opartą na naukach papieża Franciszka o kościele domowym. Zainspirowana książką, Anna wprowadziła prosty rodzinny rytuał. Każdego wieczoru, przed położeniem dzieci do łóżka, zbierała rodzinę na krótką modlitwę. A kiedy wszyscy już leżeli, odmawia swoją własną osobistą modlitwę, oddając każde pomieszczenie domu, każdą osobę z rodziny boskiej ochronie. Zmiany zaczęły się w subtelny sposób. W pierwszym tygodniu zauważyłam, że koszmary dzieci zmniejszyły się, relacjonuje Anna. W drugim zauważyłam, że wszyscy lepiej spaliśmy. Pod koniec pierwszego miesiąca było tak, jakby nasz dom był inny. Radość wróciła. Kłótnie się zmniejszyły, nawet mój mąż zaczął dobrowolnie uczestniczyć w modlitwie. To, co wydarzyło się w domu Anny, nie było spektakularnym cudem, ale naturalnym rezultatem dobrze zadbanego życia duchowego. Jak naucza papież Franciszek, Rodzina, która modli się razem, pozostaje razem. A kiedy ta modlitwa rozciąga się na bezbronny moment snu, tworzymy duchową tarczę, która chroni nasz dom. Modlitwa nocna nie jest amuletem, ale aktem wiary, gestem zaufania Bogu, który nigdy nie śpi ani nie drzemie, jak zapewnia nas Psalm 121:4. Jest to pokorne uznanie, że podczas snu nie możemy chronić się sami i potrzebujemy boskiej straży. Jezus nauczył nas prosić w modlitwie Ojcze Nasz. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ta część zyskuje szczególne znaczenie, gdy jest odmawiana przed snem. To tak, jakbyśmy mówili: Panie, przez następne godziny nie będę mógł walczyć ze złem o własnych siłach. Będę bezbronny jak dziecko. Dlatego proszę o Twoją szczególną ochronę. Papież Franciszek podkreślił, że zło, od którego prosimy o wyzwolenie, nie jest abstrakcją, ale osobą, szatanem, który dąży do oddzielenia nas od Boga. Podczas snu jesteśmy szczególnie podatni na ten wpływ. Dlatego tak wiele osób budzi się zirytowanych, niecierpliwych, ponieważ niechronieni przez modlitwę, ich duchy wchłonęły negatywność. Ważnym aspektem modlitwy nocnej jest przebaczenie. Jezus nauczył nas, abyśmy pojednali się przed składaniem ofiar. Stosując tę zasadę do momentu snu, zanim ofiarujesz Bogu ofiarę swojego odpoczynku, pojednaj się z tymi, którzy cię zranili. Papież Franciszek niestrudzenie przypomina nam o znaczeniu przebaczenia. Osoba, która nie nauczyła się przebaczać, nie doświadczyła w pełni chrześcijańskiego doświadczenia. Kiedy idziemy do łóżka niosąc urazy, zapraszamy te negatywne energie do zamieszkania naszego snu. Istnieje stara praktyka w Kościele, która polega na pokropieniu łóżka wodą święconą przed snem. Ten prosty gest, gdy wykonywany ze szczerą wiarą, przekształca posłanie w uświęconą przestrzeń. Jak wyjaśnia papież Franciszek, sakramentalia nie są magią, ale widzialnymi znakami, które pomagają nam otworzyć serce na niewidzialną łaskę Boga. Możesz nie mieć wody święconej w domu, ale możesz wykonać równoważny gest. Nakreślić znak krzyża nad swoim łóżkiem, mówiąc z wiarą, niech to łóżko będzie miejscem świętego odpoczynku, chronionym przez krzyż Chrystusa, uświęconym przez Jego obecność. Doszliśmy do decydującego momentu. Wybór się przedstawia. Kontynuować jak dotychczas, pozwalając, aby zasypianie było zdominowane przez zmartwienia, lub przekształcić je w święte spotkanie z Bogiem, ufne oddanie w ręce tego, który nigdy nie śpi. Jak stwierdza papież Franciszek, Bóg widzi nas nie tylko oczami, ale także sercem. Miłość Boga do nas nie zależy od naszych zasług. Zabierz tę miłość do swojego łóżka tej nocy. Zaśnij w pewności, że jesteś bezwarunkowo kochany, że jesteś nieskończenie chroniony. Napisz w komentarzach: mój dom jest w rękach Boga. Ten mały akt wiary może być początkiem duchowej rewolucji w twoim życiu, która zaczyna się w momencie, gdy zamykasz oczy, aby zasnąć, ufny, że Bóg pracuje na twoją korzyść, strzegąc twojej duszy, chroniąc twój dom, przygotowując nowy świt.